Proszę bardzo.
Ja tu dostałem na Facebooku takie zdjęcie pana i taki cytat, bardzo trafny, pozwolę sobie przeczytać. Dużo gorsza od braku edukacji jest ciemnota oświecona. Człowiek prosty, często pełen pokory, rozumie, że może czegoś nie wiedzieć. Natomiast wykształcony idiota jest bezgranicznie przekonany o swojej wyższości, wyższości intelektualnej, mimo tego, że jest idiotą. I w związku z tym, że to jest tak za, troszkę o socjologię wiedzy zaczerpało, więc yy, mam takie pytanie. Jak pan w ogóle myśli, nawiązując nawet do pytania yy, mojego poprzednika, jaki stan jest polskiej inteligencji po, po tym, yy, wiadomo, po krachu, po, po unicestwieniu tej inteligencji w czasie drugiej wojny światowej?
I po.
Dru- no głównie, to było jednak, czy, czy przez okres tej komuny udało się odbudować tę inteligencję? Drugie pytanie to jest takie bardzo trudne moim zdaniem. Dlaczego w ogóle dziesięć milionów ludzi obecnie głosuje za postkomuną, czyli za powrotem e, mimo wszystko tych ludzi, tych przywódców komunistycznych? To jest dość trudne pytanie, jednak wymagające całej a, e, diagnozy społeczeństwa.
Nie jest takie trudne.
I trzy, no to proszę bardzo, jeśli to jest łatwo, jeśli...
No może odpowiem, ale to po, potem mi pan zada, bo ja zapomnę, co pan, o co mnie pan pytał.
Daj panu odpowiedzieć.
Tak po kolei. Później mnie pan zapyta to trzecie pytanie, bo to odpowiem na te dwa.
Dobrze.
To jest odtworzenie, odtworzenie elity, bo o tym mówimy i taka była pańska intencja chyba, je, nie jest procesem krótkotrwałym. To jest proces rozłożony na pokolenia. W ciągu jednego pokolenia nie da się tego zrobić. Nie da, nawet jakby nie było żadnych przeszkód. Po prostu to jest za mało czasu. Bardzo ładnie Giuseppe Tomasi di Lampedusa w tej książce Lampart, tam książę Salina swojego siostrzeńca Tancrediego tak zachwala, mówi tak: no ileż majątków trzeba było stracić, żeby powstał, ukształtował się człowiek o takiej kulturze i takich manierach. Więc to rzeczywiście wymaga czasu. Ale ten proces jest w dodatku zakłócany. Właśnie mówiłem o rewolucji komunistycznej. Ona w sposób istotny zakłóca ten, te procesy. Dlatego, że Duraczenie polega na czym? Na tym, że się ludziom fałszywy obraz świata przedstawia i to od małego. To od małego. Więc wystarczy opanować państwowy monopol edukacyjny, wystarczy opanować media i przemysł rozrywkowy i mamy znakomite rezultaty duraczenia. Znakomite rezultaty. W związku z tym w rezultacie duraczenia właśnie powstaje ciemnota oświecona. Takim przykładem tego są uniwersytety dzisiaj, gdzie są te wydziały gender studies. Przecież to nie jest nauka, to jest antynauka. Jakie, to jest bardzo podobne, takie podstawowe założenie tej, tego kierunku. Jest bardzo podobne do podstawowego założenia w czasach stalinowskich w Rosji. Był taki Trofim Łysenko. On twierdził, że zmiany genetyczne powstają na skutek oddziaływań zewnętrznych i to w bardzo szybkim tempie. No, dopóki Stalin żył, no to nikt się Łysence nie przeciwstawiał, dlatego że Stalinowi się to bardzo podobało, że taka rewolucyjna teoria jest, genetyczna. Ale jak Stalin umarł, to się okazało, że to ten Łysenko to <laughs> żadnym naukowcem nie był. I założenie tego genderactwa jest podobne. Podstawowe założenie, że płeć jest determinowana kulturowo, a nie biologicznie, tylko kulturowo. To jest nieprawda. No ja się o tym przekonałem bez żadnych badań takich skomplikowanych na przykładzie mojej młodszej córki. Ona miała rok. Jeszcze nie mówiła, ale już chodziła. I mieszkaliśmy w mieszkaniu naszym, telewizor był na takiej niskiej szafce. Więc jak był wyłączony, to ona się mogła przejrzeć w tym telewizorze, tak jak w lustrze. I kiedyś zastałem ją, ona nie wiedziała, że ja na nią patrzę. Zastałem ją przed tym telewizorem, miała rok. Jak się miżdżyła do tego lustra z taką kokieterią dojrzałej kobiety. Przecież nikt jej tego jeszcze nie zdążyłby powiedzieć. To są cechy wrodzone. A i skoro wrodzone, to znaczy determinowane biologicznie, a nie kulturowo. Ale tej dyscypliny się naucza na uniwersytetach. I młodzi ludzie myślą, że to wszystko naprawdę. Więc za moich czasów, za komuny, to też się coś takiego działo. Na przykład znałem ludzi, którzy mieli tytuły naukowe na podstawie badań nad centralizmem demokratycznym. Czymś, czego nigdy nie było, nie ma i nie będzie.
<laughs> Więc ich dorobek jest ujemny. To jeszcze to, że oni tam ciułali sobie te tytuły, to jeszcze nic, ale duraczyli całe pokolenia młodych ludzi, z których wielu myślało, że to naprawdę wszystko. I po, po, na drugie pytanie. Proszę pana, propaganda socjalistyczna płynie, społeczeństwo nasze jest bombardowane propagandą socjalistyczną z kilku źródeł. Bo przez socjalistów, to jest jak gdyby oczywiste, przez Unię Europejską, którą jest opanowana w znacznym stopniu przez socjalistów, a nawet, a nawet przez część duchowieństwa.
Jeszcze kulturowo homo sovieticus w narodzie masz, tak?
Wie pan, on może by zaginął, gdyby nie ta propaganda, którą jest bombardowany. Ja kiedyś, no, przypominam sobie taką sytuację, jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, mówiłem o tym środowisku właśnie duchowieństwa. Byłem zaproszony do seminarium duchownego w Łowiczu na prelekcję z klerykami. No i tam między innymi opowiadałem im, że państwo nie powinno prowadzić działalności charytatywnej. Oni tam słuchali mnie z, chyba z rosnącym zniecierpliwieniem i wreszcie jak to powiedziałem, to jeden z tych kleryków nie wytrzymał. Zabrał głos i powiedział: panie Michalkiewicz, co za bzdury pan opowiada. Gdyby nie było przymusu, to nikt by nie chciał biednym pomagać. I dostał brawo od całej sali. Tych, ci klerycy uważali widocznie tak samo jak i on. Jak już te brawa ucichły, to ja mówię tak, nie wiem, czy ksiądz sobie zdaje sprawę z tego, co ksiądz powiedział teraz. Mówię wprawdzie innymi słowami, ale ksiądz wyraził myśl, że Ewangelia Chrystusowa się nie nadaje do stosowania w życiu. Mówię, być może to prawda, ale nie wypada tak myśleć i być księdzem katolickim. Dopiero się wtedy rozpoczęła dyskusja, naprawdę. Także mało tego, drugi przykład podam. Jeszcze jak mieszkałem na Czerniakowie, tam moim kościołem parafialnym był, był Bernardynów. No i jeden z tych Bernardynów któregoś razu prowadził takie, to się nazywa czterdziestogodzinne nabożeństwo. Elementem tego nabożeństwa jest taka adoracja Najświętszego Sakramentu i w trakcie tej adoracji on tam rozmaite poglądy wygłaszał, ubierając to w postać modlitwy. Między innymi tam na temat własności.
Już nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, ale wygłosił pogląd no, bolszewicki. I tak się to nabożeństwo skończyło. To ja poszedłem do zakrystii i jak już on ornat zdjął, to mówię, proszę ojca, mam nadzieję, że Pan Jezus nie wysłucha tej modlitwy. A on mówi, dlaczego? Mówię, no bo Pan Jezus nie robi błędów, a to były, była taka, były takie życzenia bolszewickie. No to prawie, że się obraził na mnie, ale mu wyjaśniłem, dlaczego tak uważam. Więc ludzie dobrej woli nawet, wie pan, przesiąkają tym. No co ma, co ma myśleć taki młody chłopak, który ze wszystkich stron jest bombardowany tego typu propagandą? Kto ma telewizję, media, no to ten ma rację. Taki, kto nie ma dostępu do mediów, no to może tam kiwać groźnie palcem w bucie i to tak jak Majakowski pisał, że jednostka co komu po niej, jednostki głosik cieńszy od pisku, prawda? No to proszę bardzo, trzecie pytanie.
Yy, odnośnie yy, tego nowego komunizmu, na temat yy, przyczyn powstawania, diagnoz mówił pan oczywiście bardzo ciekawie, ale nie wiem, czy nie warto by było zaczerpnąć jeszcze analizy ekonomicznej, nawet marksistowskiej, do, do, do powstawania po prostu tego nowego socjalizmu. To znaczy chodzi o to, czy ten socjalizm nie jest po to, żeby ogłupiać naród w warunkach gospodarki wolnorynkowej. To znaczy tak, żeby ludzie nie myśleli, tylko kupowali. Bo, bo rozumiem, że te, te siły, te procesy społeczne, one muszą być napędzane w jakiś sposób silny i to często to się odbywa właśnie w sposób e, związany z ekonomią.
No niewątpliwie socjalizm ma swoje poglądy na gospodarkę. Socjalizm generalnie albo w sposób radykalny, albo w sposób taki cierpliwy i metodyczny, rozłożony na etapy, dąży do likwidacji własności prywatnej. Ja się o tym przekonałem, bo to tak nam się zdawało, że to u nas jest komuna, a na zachodzie to nie ma. Otóż przekonałem się, że tak nie jest. W osiemdziesiątych latach byłem na winobraniu we Francji. I tam w takiej miejscowości Saint-Amour. I ten patron zawiózł nas na winnicę, piękny rodzaj, ale dał nam instrukcję taką. Zbierajcie tylko te kiście najdorodniejsze, a reszcie, resztę obcinajcie i niszczcie tak, żeby było widać, że są zniszczone.
Myśmy się zastosowali do tej instrukcji, ale w przerwie ja mówię do niego, panie Tranchant, co pan robi? Przecież zniszczyliśmy panu prawie połowę zbioru, a pan nam jeszcze za to płaci. A on z taką goryczą powiada tak, no tak, mówi tak, bo ja mam tutaj wyznaczoną maksymalną wydajność pięćdziesięciu hektolitrów z hektara wina. I gdybyście wszystko zebrali, no to by było znacznie więcej, bo urodzaj był bardzo dobry. Ale jakby się gmina o tym dowiedziała, to taką karę by mi tu sypnęli, że musiałbym tę winnicę sprzedać. Ja mówię, a skąd gmina wie, że pięćdziesiąt hektolitrów z hektara? A on powiada, nie wie. Dostała taką rozpiskę z Departamentu Saône i Loary. A on mówi, a departament skąd? A z Ministerstwa Rolnictwa z Paryża. A Paryż skąd? Ano z Brukseli, dlatego że wtedy już produkcja wina w Unii Europejskiej była kwotowana. I ja sobie uzmysłowiłem, w czym ja brałem udział. Otóż był w latach czterdziestych taki w Polsce Hilary Minc. Jeden z trójki wszechmogących Żydów, których Stalin tu przysłał, żeby nas stresowali do komunizmu. On był takim dyktatorem gospodarczym Polski. I Hilary Minc miał ideał, bo to był człowiek, który tam miał jakieś poglądy. Miał ideał gospodarczy. Plan doprowadzony do każdego stanowiska pracy. W Polsce to właściwie się nigdy nie udało, a tam się udało. Przecież co ja robiłem? Ja realizowałem plan doprowadzony do najniższego stanowiska pracy. Ten socjalistyczny ideał gospodarczy został zrealizowany tam. A to no, my jeszcze, my jeszcze żeśmy się temu opierali. Tak właściwie instynktownie, bo nie mieliśmy przywództwa żadnego politycznego, ani tam żadnego innego. No tam prymas Wyszyński rzeczywiście tam w miarę możliwości, jakimi dysponował, próbował taką rolę przywódczą odgrywać. No i ludzie go szanowali za to. Przepraszam bardzo. Muszę. Ludzie go za to szanowali, ale to generalnie socjalizm zmierza do likwidacji własności prywatnej. Albo to bolszewicka metoda, to radykalnie od razu wszystkich tam skonfiskować im wszystko, a kto będzie podskakiwał, to go zabić. Albo także z tego, że niby prawo własności nie zostanie zlikwidowane, ale już nie będzie miało żadnej treści konkretnej. Z tym mamy do czynienia. Przecież proszę zwrócić uwagę, jaki zakres uprawnień co do przedmiotu swojej własności ma właściciel, a ile uprawnień mają urzędnicy, którzy nie są właścicielami, ale to na przykład, żeby, żeby ściąć drzewo na własnej posesji, które czasami sam ten właściciel posadził, to on sam nie może, to musi mu pozwolić urzędnik gminny. Więc to jest ilustracja, to jest ilustracja tego, jak ten proces postępuje. I to mówię, to się tak odbywa bez przerywania snu.